Dzień dobry, jest piątek siedemnastego stycznia. Klaudia Russek zaprasza na najciekawsze wydarzenia telewizji Streameo. Zaczynamy! Turystyczna instrukcja obsługi Szklarskiej Poręby. Spotkanie noworoczne w Kowarach. Jak korzystać ze stoków narciarskich i tras biegowych, a także jak bezpiecznie spędzić urlop w górskim kurorcie. Szklarska Poręba stworzyła turystyczną instrukcję obsługi. Dzięki temu urlop w Karkonoszach będzie udany.
Rocznie Szklarską Porębę odwiedza ponad dwa miliony turystów. Dużą grupą wśród nich są rodziny z dziećmi, a sezon trwa tu niemal cały rok.
Zainteresowanie wśród turystów naszym miastem, Karkonoszami, Górami Izerskimi jest ogromne. Teraz przyszedł czas, żeby zadbać o jakość tego wypoczynku, o bezpieczeństwo.
I właśnie dlatego powstała turystyczna instrukcja obsługi Szklarskiej Poręby. Znajdziemy tu czternaście punktów, które duży nacisk kładą na bezpieczeństwo.
Ciągną dzieci na wózkach, na saneczkach i stwarzają w ten sposób zagrożenie dla siebie, jak i dla narciarzy. Tereny narciarskie są niedostępne dla, dla saneczek.
Podobnie sytuacja ma się na Polanie Jakuszyckiej.
Apelujemy do, do pieszych i do narciarzy o wzajemny szacunek i o zachowanie kultury. No i liczymy, że będą w stanie się ze sobą dogadać, ponieważ góry są dla wszystkich i mamy nadzieję, że każdy w nich znajdzie taką swoją bezpieczną przestrzeń.
Piękna pogoda w mieście zachęca do górskich wędrówek. Jednak w Karkonoszach panują trudne warunki, a turyści bardzo często są nieprzygotowani. Sprawa jest poważna, bo ilość interwencji GOPR wzrosła o piętnaście procent w stosunku do lat ubiegłych.
Te nieodpowiedzialne zachowania, z którymi mamy na co dzień do czynienia, to przede wszystkim używania wszelkiego rodzaju jabłuszek, saneczek do zjazdu na szlakach oblodzonych.
Ten swoisty savoir vivre będzie dostępny w formie ulotki na terenie całego miasta.
Moim zdaniem powinno to być wszędzie na każdym kroku uwidocznione, żeby każdy miał okazję z tym się zapoznać.
Trzeba ludzi edukować, ale tak jak żona powiedziała, to powinno być bardziej zachęta niż jakieś represje, bym powiedział, tak? Fajnie jest po prostu, żeby ludzie wiedzieli, bo często popełniają, myślę, nieświadomie różne błędy. I
Turystyczna instrukcja obsługi Szklarskiej Poręby to dopiero początek zmian. Już teraz pod wyciąg w weekend dojechać można busem, a ruch usprawnić ma droga jednokierunkowa, a niedługo stanąć ma także tablica informująca o ilości miejsc parkingowych.
Obecna wersja jest typowo zimowa, ale będziemy pracowali nad podobną propozycją dla turystów na okres letni.
Szklarska Poręba to pierwsze miasto w Polsce, które stworzyło kompleksowy poradnik dla turystów.
W Miejskim Domu Kultury w Kowarach burmistrz Elżbieta Zakrzewska i przewodniczący Rady Miasta Kowary Maciej Michela podsumowali swoją działalność w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
W Miejskim Ośrodku Kultury kowarscy samorządowcy podsumowali miniony rok. Jak zaznaczyła burmistrz Kowar Elżbieta Zakrzewska, był to czas wzajemnego poznania się, jak również wskazania priorytetów działań, wśród których znalazło się powstrzymanie w mieście nad Jedlicą odpływu przedsiębiorców, jak również pozyskanie kolejnych.
Pierwsze takie chyba najważniejsze wydarzenie to było to, że ustaliliśmy opłatę od środków transportowych na chyba jednym z najniższych w Polsce i ta opłata obowiązuje również w tym roku budżetowym. Drugie to cykliczne spotkania z przedsiębiorcami i wysłuchiwanie ich uwag, ich wniosków, ich wniosków do zmian w planie zagospodarowania przestrzennego. Kolejnym jest przekazywanie lokali użytkowych za złotówkę, za symboliczną złotówkę, po to, żeby te lokale zaczęły funkcjonować.
Przewodniczący Rady Miasta wskazał z kolei na stworzenie odpowiednich relacji pomiędzy Radą a burmistrzem.
Udało nam się uregulować współpracę Rady Miejskiej z burmistrzem miasta Kowary na bazie takiej konstruktywnej dyskusji, bo przez ostatnie kilka kadencji różnie to w Kowarach bywało i ta współpraca była taka trudna.
Zdaniem Macieja Micheli jednym z sukcesów było utworzenie w Kowarach budżetu obywatelskiego.
Może pierwszy rok w ograniczonym takim zakresie stu tysięcy złotych w pięciu dzielnicach Kowar, natomiast ten budżet będzie prawie dwukrotny już w, budżet, w, w roku dwa tysiące dwudziestym i mieszkańcy znowu będą mogli jakieś tam małe inwestycje w niedaleko swoich miejsc zamieszkania zaplanować i zrealizować, bo daliśmy dowód tego, że można.
Z kolei wicestarosta powiatu jeleniogórskiego współpracę z kowarskim ratuszem określił jako bardzo udaną.
Niezła współpraca, dobra komunikacja, wzajemna życzliwość, pomaganie tam, gdzie sobie możemy pomagać. Oczywiście dyskusje, rozważanie różnych problemów. Dzięki temu, że władze Kowar są władzami nowymi, mają nowe spojrzenie na różne problemy i próbujemy je wspólnie rozwiązywać.
Elżbieta Zakrzewska burmistrzem Kowar została w drugiej turze wyborów samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku, uzyskując pięćdziesiąt pięć procent głosów poparcia.
Już w najbliższą sobotę będzie można skorzystać ze szczególnej wycieczki śladem jeleniogórskich tajemnic i legend.
Jelenia Góra ma ponad dziewięćsetletnią tradycję. A czy ty znasz historię i tajemnice stolicy Karkonoszy? No właśnie, czas więc wybrać się na spacer, koniecznie z przewodnikiem.
Te spacery skierowane są i do dzieciaków, młodzieży, tak żeby poznać opowieści te najpiękniejsze, baśniowe, ale i kolejne spacery, które planujemy, będą odpowiadały historię jeleniogórskiego kata, będą opowiadały historię królowej Marysieńki.
Jeżeli mówimy o legendach, to mówimy też o duchu gór, który niepodzielnie włada tą krainą już od czasów niepamiętnych, więc na pewno będzie dużo duchu gór, będzie O założeniu Jeleniej Góry legendarnym póki co, bo nie znamy daty powstania miasta. Będzie trochę mroczności, czyli o prawie katowskim, no bo przecież w końcu żyjemy w mieście prawa miecza dawnego. Także mnóstwo ciekawostek i to będzie też wycieczka dostosowana dla każdego.
Już w sobotę duzi mali będą mogli poznać legendy Jeleniej Góry. Będzie to szczególny spacer z okazji Dnia Babci i Dziadka. Nie zabraknie także wielu niespodzianek.
Spotykamy się przy naszym Neptunie w rynku o godzinie dwunastej. Tam będę czekał na wszystkich uczestników, no i ruszamy, krótko mówiąc, w miasto. Krótko mówiąc w miasto, czyli głównym deptakiem przyjdziemy też obok kościoła Erazma Pankracego. Tutaj przyjdziemy ulicą Konopnicką, podejdziemy pod cerkiew, no i mamy jeszcze kościół Łaski na końcu tam z tyłu. Taki ciekawy, z bardzo fajną historią, nietypową, jedyną na świecie.
Co ważne, tematyczne wycieczki po Jeleniej Górze odbywać się będą cyklicznie od lutego. Zapisy i szczegółowe informacje dotyczące przedsięwzięcia znajdą Państwo na stronie internetowej hello poland kropka p l.
Vito, Hugo i Apollo nie zdążyli dobrze poznać Szklarskiej Poręby, a już stali się jej turystycznym hitem. Zapraszamy na spotkanie ze stadem alpak.
Mają wielkie oczy i włosy jak od najlepszych stylistów, a do tego są ciekawskie i uwielbiają się przytulać. Drodzy Państwo, oto one.
Fryderyka, Melania, Wikunia, Zuzia, Ola, Sid, Czarna, y, Sara.
Szybko stały się sensacją Szklarskiej Poręby.
No myślałem, że wszy- widziałem wszystko w Karkonoszach, ale, ale teraz się pojawiły alpaki jeszcze.
Dla ludzi jest to naprawdę sensacja wielka, jeżeli nas widzą gdzieś na szlaku, czy, czy po prostu nawet na podwórku widzą zwierzęta, bo są naprawdę przepiękne.
Na spacer chętnie wychodzą jednak panowie Vito, Hugo i Apollo, którzy szybko stali się ulubieńcami nie tylko dzieci.
Bardzo się podobało, rewelacja, to jest w ogóle coś, relaks ze zwierzęciem, który nie jest psem, nie jest kotem, jest dużym zwierzakiem, który się y, fajnie głaszcze.
I tak naprawdę jest to przyjemność zarówno dla tej osoby wyprowadzającej, ale również myślę, że dla tej alpaki, która nie musi cały dzień siedzieć w zagrodzie, tylko może się przejść po, po lesie.
Spacery w Szklarskiej Porębie z alpakami uspokajają i świetnie działają na skołatane nerwy.
Nawet poprzez przebywanie z nimi, przez ich uśmiech można sobie polepszyć naprawdę nie tylko humor, ale też samopoczucie na cały tydzień albo i nawet na miesiąc.
Alpaki z Karkonoszy szturmem podbijają serca nie tylko turystów. Mają także sporo fanów w sieci i nie ma się co dziwić. Urokiem osobistym mogłyby obdzielić całe miasto.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na poniedziałkowe wydarzenia.